Co?
Jo, siemanko widzowie, z tej strony Paweł i Marcel. Dzisiaj budujemy bazę na
Survivalu.
survivalu, na trybie normalnym. Przetrwanie.
Włączamy świat.
No i musimy zbudować bazy, pozbierać drewienko, no.
I diaksy.
No i najważniejsze jest, postaramy się dzisiaj
Najważniejsze to zdobyć.
nie znajdziemy. Czekajcie, muszę mojego brata dodać do gierki. No już to wchodzi. Dobrze, jesteśmy obok siebie.
No tak.
No i...
Idziemy najpierw zbierać.
O Boziu, gdzie ja wpadłem?
Co?
Tak się widzowie ciężko gra na dwóch tych ekranach, ale da się grać. U góry jestem ja, Paweł, a na dole jest mój brat Marcel. Trochę się zagapiam, ale git.
Ej, ty tak chyba nie uciekł. A masz. A kysz.
A my lubimy z bratem tak gadać. O, z wioska! Widzowie, ja lecę sobie do wioski.
O kurczę, nie! Gdzie ty jesteś?
Tutaj blisko, tutaj. Widzisz mój nick za tobą. Nie za tobą, za tobą. O, mój brat jeszcze nie ogarnia tak tego, bo niedawno sobie go dopiero kupiliśmy. Patrz. Więc to będzie też taki odcinek pomocniczy. Więc widzowie, mój brat Marcel nie potrafi grać tak jeszcze. Więc ja będę trochę stał też. Nie będę mówić. Pójdę zobaczyć, czy dzisiaj nasz cel się spełni. Będziemy mieli diaksy. Musimy Ja mam na imię Paweł, a u góry jestem, a mój brat Marcel jest na dole.
Ale poczekaj, Paweł. O kurde, o kurde.
Padł do wody. Wydłuż się.
Ratuj! Ratuj!
No mówię, że mój brat nie umie grać w tego Minecrafta. Cyk.
No, przyszłem.
Nie wyszłeś. Czekajcie, widzowie. Ja źle go postawię. Jak sobie można iść? Mój brat do jakiejś podziemnej jaskini wleciał.
To.
Ja to trochę ogarniam, więc cyk. Wejdę tu, tu, tu i tu już na eście wyjdziemy. Ja idę już eksplorować wioskę.
No kurde.
No więcej tak muszę mówić widzowie do mojego brata, bo on nie potrafi. Pszenica dostaje?
Bo ja idę szybko.
No ja też idę szybko.
Tu. Tutaj.
Ta wioska to będzie nasza baza.
<coughs>
Będziemy musieli wybudować ogromny słup tego.
Ja idę sprawdzić, gdzie są diaksy.
No.
W pierwszym domku. Tutaj, tu.
Tutaj musimy zasadzić.
O, villager też pewnie ma.
Ma dobrze rzecz, dobre.
Zaś
Za 7 widzowie dostajemy
żelazną zbroję?
żelazną zbroję.
Dobry villager.
Tutaj sobie mamy ten. Może uzupełnię kompost.
A jakaś gówno trąba.
Nie, przepraszam za słownictwo mojego brata, ale on musi.
No naprawdę. Ja szukam drugiego łóżka dla ciebie jeszcze.
O!
To mam. A, ale
Dwa chlebki, ale to chyba nie jest kowal. Czy kowal? Nie kowal. Nie ma chyba w tej wiosce widzowie kowala. A ja idę zobaczyć
nie ma drugiego.
podwójną chatę. Taką wyższą trochę.
O, mam dla ciebie drugie łóżko.
Super. To jest ten. Idziemy zobaczyć u góry. Niestety nic tu nie ma. Zniszczę to.
O, mam trzecie łóżeczko.
Później będziemy rozmnażali villagerów i tak dalej, i tak dalej.
Co ci się stało?
O, ale żarełka!
A, nie, nie da się.
Daj, czekaj.
Ja sobie wezmę jabłka.
Nie mogę wejść. Czekaj, ja to szybko wezmę.
No, zabrałeś!
Dobrze, oddam ci trochę.
No zabrałem.
Weź tą skrzynkę, bo trzeba.
Aha, bo później będziemy...
O, golem! Trzeba go zabić na pewno.
Ale...
Tylko pierw sobie musimy znaleźć drewno, bo musimy mieć drewniane tulsy.
Nie, musimy się podbić, żeby zabić golema.
No tak, ale pierw musimy mieć jakieś tulsy. Tulsy, jakby ktoś nie wiedział, to są itemy. Bo bez itemów przecież nic nie zrobimy.
Ale najgorzej, że my
Nie ma diamentu.
nie ma diaksów. Ale jest dzwon. Jak będziemy do kogoś chcieli dzwonić.
O Boże.
Dobrze.
Ej, mam szczęście, bo ja tu mogę sobie kupić. Dzięki.
20 tych, a ja.
Chodzę sobie. Hop, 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 hop.
O.
A masz, a masz.
Ekwipunek.
A kysz, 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 a kysz.
Cyk. A mojemu bratu coś chyba odbiło.
Ej, masz?
Aktualnie idziemy zniszczyć golema. Ja pójdę.
No bo ja nie umiem, bo ja...
Czekajcie, tutaj się szybko podbudujemy.
Ale z dupy mi pokazuje.
Czemu nie mogę się podbudować? Trzy kratki.
Gdzie jest golem?
Już go... Nie, nie podchodź, bo cię zje. A mi się szybko ten miany ten zepsuł to jest. Patykiem go będę po... Jak pani nauczycielka, jak dostaniesz pałę w szkole. Dostajesz kikiem po twarzy. No nie wytrzymam, ile on ma życia. Nareszcie. Ile mamy? Aż 4 żelaza!
Dasz mi trochę?
Chyba wystarczy nam na co?
Na jeden budki. Na jedne budki.
To uzbierajmy sobie trochę więcej żelaza.
No daj mi, bo ja jestem nubem z Minecrafta. Dasz mi te budki.
Ale my pójdziemy szukać trochę więcej tego żelaza. Widzowie, żeby zbudować coś lepszego, a nie.
Ale ja tu sobie zabiję krowy, krowy, krowy. Bo tak im zrobię. Czemu nie da się otworzyć?
O kurde, ale odłączyłem. Daj mura.
Dawaj nura.
Jestem twoją bajką.
Po co mi trzy łóżka? Jedno zapasowe będzie.
Kurde, gdzie kozy trafić? Gdzieś tutaj. Nie wchodź tam, no zabuduj to.
No tak.
Kurde, co ty robisz, no?
No bo chcę zabić tą...
Trzeba to świnie.
Ja chcę krowę zabić, bo ja chcę mieć już budki.
A,
O, czemu to nie daje, żeby...
Mam aż dwa mięska. O, tu jest ten. Nie stać nas na żadne tulsy. Tulsów i tak na razie nie chcemy.
Jest!
Tylko teraz chcemy, co ja chciałem. Kurczaki. Widzowie, coś chciałem, ale co ja chciałem?
Nie wiem, chyba sobie tarczę stworzę.
Tak? A dwie możesz?
Mogę dwie.
To daj mi jeszcze. Nie, ja nie...
Nie, bo ty się nie będziesz umiał ją obsługiwać.
Właśnie, ja nie umiem się obsługiwać tarczą, ale że mogę sobie zrobić budki.
Dobrze. Okej. Zobaczmy.
Ja sobie widzowie, to już mam budki na sobie.
Bierzmy se... Kurczę, co? Chlebki na pewno zrobimy.
Ja chyba gdzieś widziałem siano.
No ja mogę iść na razie na... A nie, jeszcze tulsy. Tulsy drewniane. Kurde. Muszę iść
Ja tu robię jakieś dziwne rzeczy, bo przyszłam po siano sobie. Nara mi.
na chleb i zabić tą świnię od razu.
Ok.
Żebyśmy mieli jedzonko.
O. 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 Kysz. A. A. Kysz.
O, tak będzie lepiej.
A. Kysz. A. Kysz.
Dobra, ja nie mam patyku.
A. A. Kysz. I download.
Patyki, patyki. 4 patyki.
Zrobię rozbieg i...
Jak to nie mogę? Podeski, ja cię kręcę.
Ej, Paweł, szybko, szybko, trzeba się kłaść do spania za chwilę.
Zaraz idziemy spać. No to teraz lepiej już pójdźmy do jakiegoś dużej chaty. Gdzie ty jesteś? Przy dużej chacie?
Ja jestem przy takiej chacie.
Przy dużej chacie, dobra, to ja lecę do dużej chaty.
Jestem w takiej chacie, gdzie są
Widzę, widzę, widzę. I rozłożę łóżka.
Ja ci tu postawię jedno i postawię drugie.
Na drugim piętrze.
No na drugim. Ja już poszłam spać.
I śpimy. Pierwsza nasza nocka minęła dobrze. Weź swoje łóżko.
Aha. Nie, nie trzeba brać. Bo tutaj sobie zrobimy respawna.
A no tak, ja jeszcze muszę jednak się jeszcze raz ułożyć.
Ej, Paweł, zrobiłem respawna?
Tak, ty już masz respawna, tak mi się wydaje.
Mam respawna?
Mamy respawna.
Łóżko jest
Zbyt daleko, ale mamy punkt odrodzenia.
A ja mam punkt odrodzenia.
Mamy punkt odrodzenia.
To ja mam?
<laughs> Tak, ale zaspamiliśmy to.
No trochę tak.
Dobra. Dobra, teraz wezmę sobie kilo, po kilo idę.
Trochę.
Bo jak będziemy mieli...
Zaspamiłem to.
<coughs> A
No, musimy wykopać, widzowie. Musimy wykopać, jak to się nazywa?
trochę siana. Trochę siana, trochę siana.
Bruk, żeby przepalić sobie jedzonko.
Mam siano. Chlebki! Ej, chcesz chlebki?
Mogę chlebki, widzowie. A nie, ja mam chlebki.
Nie, no masz więcej.
Ale ja mam więcej, ale już mam dużo, ja mogę nas nakarmić chlebkami.
A można w Minecrafcie karmić chlebkami?
Zwierzęta? Chyba nie.
Ej, Paweł, dasz mi trochę, dasz mi jakieś rzeczy? Okej, mogę sobie zrobić... Ej, ale ja nie mam patyków. Aha, ja muszę iść po drewno. Okej, to sobie kopię drewienko.
Dobra, chyba już ile? Chyba na piecyk został. Gdzie tu jest piesek?
Na piecyk ci starczy?
Gdzie tu jest piecyk, widzowie?
Piecyk.
Piecyk.
Ja teraz zbieram.
Pójdziemy sobie do... Tutaj będziemy mieli taką swoją przepalarnię rzeczy.
Tu będziemy mieć wszystko do robienia.
Przywieźmy to. To tu dajmy. I dajmy deskę. Schodki.
No tu zrobiłem sobie tak.
I do tym trochę napalimy.
I teraz tutaj.
A pójdziemy teraz po...
Tu. Sikierkę. Okej, jestem już. Mam sikierę. A siekiera jest bardzo potrzebna.
Jest potrzebna.
Już. Już.
Ode mnie takie polecenie, że nie bierzcie mieczyków, bo mieczyki okazują się słabsze niż siekierki do bicia.
Jedynie jak macie dobrą moc do nederytowej mieczyku,
Wtedy mieczyk.
to wtedy mieczyk, że możecie kogoś zapalić. To wtedy bierzcie mieczyk.
Palający. Nie wiem, mam tam trochę drewna. Deski z dębu.
Przepraszam widzowie, ale przez chwilę się nie ruszam.
Oj, przepraszam, przepraszam, zapomniałem, że jesteśmy na przetrwaniu.
Paweł! No i teraz mam trochę żyć.
Dobra, czekaj. Nie bekaj.
<laughs> Trochę pobekałem. Zbieram nam trochę drewienka.
Dobra, możemy, ja już bym leciał szukać następnej wioski.
Okej, czekaj chwilkę, bo ja tylko zbiorę trochę dla nas drewienka i bierzemy to wszystko. Okej, zbrałeś.
Dobra. Idziemy na poszukiwania wioski.
Chodź, chodź w tamtą stronę.
Idziemy w tamtą stronę, gdzie kilofem macha. Gdzie ty poszłeś?
A w którą stronę idziemy?
Czekaj, stój, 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 stój. Chodź tu do mnie. Ja tu jestem w górce.
Ślepy.
No, przed tobą. No nie widzisz mnie tutaj.
Ja wiem.
Idziemy w tamtą stronę. O, tam daleko.
Dobrze, że mamy żarełko. Ty to jest, masz full wypas, a ja nie mam żadnego jedzenia prawie. Zobacz, ile ja mam żarcia.
Tu małe pigi zostawimy.
Nie, ja zbieram tylko siano. Poczekaj chwilkę.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Siano zbieram. I, ej, a dasz mi, żebym ja sobie zrobił... Ej, przepraszam. Ej, a dasz mi...
To już jak będziemy w następnej wiosce.
No, zrobimy to w następnym miejscu.
W następnym odcinku pójdziemy na diaksy. Teraz tak szukamy wioski i takie inne. Przepłyniemy przez rzekę.
Ja partido! Kto ogląda Wojana, zostawia łapkę w górę.
A kto ogląda Paliona, daje subskrypcję.
A kto ogląda Wojana, zostawia subskrypcję, lajka i dzwoneczek.
Like, subika z dzwoneczkiem.
I komentarz. I komentarz.
I komentarz.
Gdzie ty? Gdzie ty poszłeś?
W nocy ty pójdziesz spać, a ja będę musiał pająki bić, bo musimy zrobić sobie łuk. Czekajcie.
Gdzie ty jesteś?
O, tutaj u góry. Gdzie ty jesteś? Gdzieś na dole ty jesteś. O, ale dostaję, ale oberwał. Temu lecimy na banie.
Ej, patrz w dół.
Teraz krowy mięso.
Popatrz w dół. Patrz w dół.
Gdzie ty jesteś? Mój brat się zgubił. Boże, ty święty, poszłeś całkowicie w inną stronę.
Patrz.
Ja się nie widzę nawet.
Ale zobacz w wioskę.
Widzę wioskę.
A ty jesteś przy takiej dziurze. Zejdź na dół, zejdź na dół.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Patrzę, czy cię widzę. Widzowie, my tu musimy się znaleźć.
Ej, Paweł, zejdź na dół.
Co za tak?
Trochę. Jestem ci.
Nie, nie ma takiej dziury. No przecież ty tu jesteś, człowieku. Za tobą.
Plum, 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 plum. Wchodzimy na górę. Łyk, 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 proszę, łyk, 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 łyk. Dobrze, że ja mam...
Dobrze, że mam tarczę.
A dobrze, że ja mam kamienną.
To jest ta dziura.
Tu, tu, tu. Ja jestem obok dziury.
To wychodź z niej, idziemy dalej szukać wioski.
Ale...
Widzowie. Widzowie, widzowie.
Poczekaj na mnie.
Jo.
My to Kaszubi.
Ta. Nic nie jest Kaszub.
Jo. A ktoś powie, jo, to jest Kaszubem.
No, Kaszub, jo, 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 jo. Idziemy wyżej. No, musisz. Dzisiaj.